No, teraz jestem w jednej z galerii w Petersburgu. Z patykiem nie będę chodził, ale ustawiłem inaczej telefon. No i pokażę wam, jak to wygląda. To jest galeria tutaj zaraz przy dworcu moskiewskim. Jedna z, nie wiem, z kilkudziesięciu w Petersburgu. No w Petersburgu jest dużo takich miejsc, no nie można zapominać o tym, że Petersburg to jest dziesięć milionów ludzi. Niektórzy nawet mówią czternaście. Tak to wygląda. Lacoste oczywiście wszystko jest. Tu proszę bardzo. Wszystko jest. Proszę. Armani oczywiście też. Hugo Boss. Proszę bardzo. Oczywiście sklepy pełne towarów. Myślę, że dwa razy więcej takich sklepów jest tutaj niż u nas. Karl Lagerfeld, proszę bardzo, jest.
Nie wiem, czy to jest Starbucks Coffee, czy to, czy to już jest kupione, ale też jest. O, tam jest jakiś zamknięty. Daniel Wellington jest zamknięty. Nie wiem, czy zamknęli go w ogóle, czy, czy tylko jest zamknięty, bo jest jakaś przerwa. No, tu też drugi sklep zamknięty. Scandinavian Studio otwarte. Jam otwarty. Tu czasami kupuję, kupowałem rzeczy. Pandora otwarta. Chanel, proszę bardzo, jest otwarty. Tu jakiś duży sklep zamknięty, ale nie wiem, co to jest. Polo otwarte. Falconeri otwarte. Samsung otwarty. Intimissimi otwarty. Zara zamknięty. O, a tu jakiś sklep taki większy, nie wiem, co to jest, rosyjski sklep. Wszystko to, co u nas, proszę. Tak jak w Europie. Dior jest.
Paco Rabanne akurat dzisiaj mam, używam na sobie też. To jest jakaś drogeria, której nie znam. Nasz Douglas to jest jakaś pipiduwa maleńka przy tym gigancie. A to jest jeden z setek. Saint Laurent, proszę.
我看多少分？这种福利的口红的话呢，你们没追到的话呢，一定得。
Tak wygląda drogeria w jednym ze sklepów rosyjskich. Idziemy dalej. Tutaj już nowe sklepy napisane jest, że się otwierają. Zajmują miejsca na pewno tych, które wyszły. Są jakieś takie butiki. Tutaj widzicie, napisy są, że zaraz się otwiera, a nie zamyka. Tu zamknęli coś, o. Tu jest jakiś zamknięty. Tu jest napisane wyraźnie, zobaczcie. Nasze magazyny временно zakryty, czyli zam- zamknięty czasowo. Tu się stąd nikt nie wycofa.
Tu jest jakiś zamknięty Stradivarius. Zobaczcie, tutaj jestem w tej chwili na pierwszym piętrze, a pięter tutaj jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pięter. No raczej na brak towaru oni nie mogą narzekać. Him, tu gdzie chodzą nasze dziewczyny często. Jest jak był, nic się nie zmieniło. Eko w butach, eko ja chodzę. Tam macie Quiksilver. Jedziemy na górę, chociaż ja tego wszystkiego nie przejdę, no ale jedziemy na górę. Geox też jest. Tu jest jakiś Adidas Kids zamknięty. O.
Tu już jest bardziej, wchodzimy na food courty z tego co widzę. Ginza. Tam też food market, czyli wszystkie restauracje w jednym miejscu, wszystkie smaki świata. Tak, tu są już food courty. Collins jest. Quiksilver, idziemy do Quiksilvera. Garmin jest, proszę bardzo. To Sportsmaster, ogromna sieć sklepów z sportowym obuwiem, taki odpowiednik Decathlonów w Polsce, tylko to jest rosyjska sieć. Ogromna, gigantyczne sklepy wszędzie, w każdym, w każdej galerii. Kickbox, New Balance, proszę bardzo, wszystko jest.
O, i nawet Puma jest odkryta. Proszę bardzo. Nikt Pumy nie zamknął, widzicie? To się nie spodziewałem.
Ciekawe.
Tam na górze są kolejne, ale ja już, wybaczcie, tam nie będę chodził, bo mi nogi wejdą. Jak się domyślacie, gdzie. A tu jest odpowiednik naszego MediaMarkt. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Tak wygląda sklep. Hulajnogi można kupić, tak jak u nas w tym. Ceny myślę podobne do naszych. Telewizor w granicach tam pięciuset euro. Tutaj gry dla dzieci. To jest odpowiednik MediaMarktu u nas w Polsce. Tu z telewizorami. Tu za szesnaście tysięcy rubli można telewizor kupić. Mi się wydaje niemożliwe. No. Jak, jak to jest możliwe? szesnaście tysięcy rubli? tysiąc złotych? No widzicie, że jest.
Wszystko jest. Nie wiem, chyba mają większy wybór niż u nas, tak mi się wydaje, może mi się wydaje. Pralka jakaś taka nowoczesna kosztuje pięćdziesiąt osiem tysięcy, czyli jakieś dziewięćset euro. Ceny mogą być niższe niż u nas na te towary, które dalej sprowadzają, bo rynek nabywczy rosyjski jest kilkakrotnie większy niż polski. Nie wiem, czy wiecie, że jedno miasto Moskwa ma większą siłą, siłę nabywczą niż cała Polska, także nie da się tego porównać. Po prostu dla tych wielkich firm rynek rosyjski jest dużo bardziej intratny i, i korzystny niż polski rynek, dlatego to tak wygląda. Odkurzacze, zatrzęsienie, wszystkiego zatrzęsienie. Zobaczcie, jakieś delongi, no, no, no wszystko jest, no, no nic się nie zmieniło. Ja nie wiem, o czym u nas mówią i co oni, co oni opowiadają, jaki jest sens tych kłamstw.
Szanowni Państwo, tak to wygląda. No nie będę już dalej chodził, bo mnie nogi bolą. Jadę teraz do baru odpocząć na kalian, posłuchać muzyki. Zobaczcie, jak to też wygląda. No ale tak wygląda rzeczywistość. To dziewięćdziesiąt procent sklepów jest otwartych, nikt nic nie zamknął. A jak są zamknięte, to jakieś tam pojedyncze sklepy. No, dla mnie się nic nie zmieniło. Jest dokładnie to, co było. Tak jak mówiłem, stracić taki rynek to jest absurd. Nikt sobie na to nie pozwoli. Myślę, że te, które są zamknięte, tak jak widzieliście tą kartkę czasowo zamknięte, to one się szybciutko otworzą. To jest prawda o Rosji. Takich galerii jest kilka w Petersburgu. W Moskwie to jest, tego jest zatrzęsienie. No Moskwa, po prostu pamiętać, że ma trzydzieści milionów ludzi, jeszcze trzy razy więcej niż Petersburg. Także no nie dziwię się, że ich jest tyle. To, to odnośnie galerii, a będziemy sobie dalej pokazywać wszystko potem z innych miejsc. Wszystkich gorąco pozdrawiam. Do następnego razu.